Babciu? Babciu, nie martw się. Wszystko załatwię. Naprawdę, skończysz wreszcie? Za kogo się uważasz? Już wystarczająco dużo zrobiłeś. Zachowałeś się jak przestępca. Wracaj, skąd pochodzisz z tym swoim zachowaniem. To mój dom, a nie twój rynsztok, rozumiesz? Uderzyłeś oficera. Czy ty w ogóle rozumiesz, co tu się działo? Siddharth postąpił słusznie.